Czy zdarzyło Ci się kiedyś kupić bilet na koncert Twojego ukochanego, ulubionego zespołu czy wykonawcy, piosenkarza? Pewnie tak. Jeżeli jest to bilet tak trudno osiągalny i kosztuje niemało, pewnie towarzyszyły temu duże emocje. Z pewnością też kupowałeś go z dużym wyprzedzeniem, żeby ktoś inny Cię nie ubiegł i żebyś zajął dobre miejsce, w dobrym rzędzie, z dobrym odbiorem akustycznym i wizualnym. A czy zdarzyło Ci się kiedyś słuchać jakiegoś utworu czy muzyki w sieci, na przykład na YouTubie czy z innego źródła? Pewnie tak. Jaka jest różnica? Tutaj mamy wszystko na wyciągnięcie ręki, natychmiast. Klikasz i słyszysz. Nie musisz na to czekać. Dlaczego czekanie jest tak potrzebne w muzyce, nie tylko perkusiście, który musi odczekać do stu dwudziestego siódmego taktu, żeby uderzyć raz w gong, ale dlaczego jeszcze to czekanie jest tak ważne, tak potrzebne i tak formujące nasz, nas na co dzień?
Czekanie jest faktycznie jest nam niezwykle potrzebne dla naszego prawidłowego rozwoju. O tym już mówili naukowcy w latach sześćdziesiątych, kiedy przeprowadzili słynny test marshmallow, który polegał na tym, że dzieciom dawano piankę marshmallow, stąd nazwa testu, z taką instrukcją: dostaniesz teraz jedną, chyba że poczekasz określony czas, ja wyjdę z pomieszczenia i jak wrócę, a ty jeszcze nie zjesz tej pianki, dostaniesz drugą. Badano wtedy, jak będzie działać kwestia oczekiwania, czy faktycznie dzieci są w stanie wytrzymać, czy też nie. I oczywiście okazało się, że część dzieci potrafiła odczekać, potrafiła wytrzymać, część dzieci nie poradziła sobie z tą trudnym zadaniem i tę piankę zjadła. Oczywiście, nawet jeżeli zjadła, to wcale nie znaczy, że wyrosną czy też nie wyrosną na porządnych ludzi. Absolutnie nie. Ale okazuje się, że ta umiejętność czekania, umiejętność tak zwanej odroczonej gratyfikacji ma przełożenie na późniejszą umiejętność radzenia sobie w sytuacjach trudnych, na umiejętność podejmowania decyzji, nawet umiejętność utrzymywania swojej pracy w życiu dorosłym.
A poza tym umiejętność czekania z całą pewnością podnosi poziom przeżywanej radości. Z pewnością zdarzyło Ci się nieraz umówić z jakąś ulubioną, wytęsknioną osobą. Czy to była babcia, która przyjechała ze smakołykami, jak byłeś jeszcze małym dzieckiem, czy to ukochana dziewczyna, czy chłopak, narzeczony, narzeczona, z którą umówiłeś się, czy umówiłaś na randkę. Kiedy w końcu pojawia się na horyzoncie, radość, która Ci towarzyszy, jest olbrzymia. Zatem warto czekać. Nie bez znaczenia jest porzekadło kocha to poczeka, ponieważ jeżeli czeka, to na pewno kocha.
A czekanie to umiejętność, to nie jest dar, a zatem jest to coś, co w każdym momencie swojego życia możesz zacząć ćwiczyć. Z całą pewnością warto.